Pierwsza przymiarka okna. Z tego względu, że zostaje przegroda, że jej nie usuwam, a chciałbym mieć podczas podróży i nie tylko możliwość otworzenia sobie czy zaglądnięcia chociażby w jedną albo w drugą stronę. Jak będzie upał, można sobie fajnie przewietrzyć kabinę i znalazłem właśnie od Ducato fajną taką przesuwną małą szybkę. Dlaczego z, tylko z tej strony, a nie na środku? Z tego względu, że od strony kierowcy, czyli tak naprawdę za kierowcą, będzie łazienka i tak naprawdę tutaj będzie w tym miejscu po prawej stronie będzie aneks kuchenny. Fajnie jak będzie można sobie podczas postoju czy gdzieś zaglądnąć i zobaczyć, co się dzieje w kabinie. A i odwrotnie tak naprawdę podczas jazdy, czy coś się tam nie dzieje. Przy, przegrodę całą już przygotowałem, została otłuszczona i teraz na to idzie taka sześciomilimetrowa mata kauczukowa, po to, żeby te wszystkie te wystające elementy w miarę wyrównać, bo na to będzie materiał. Mówię, jakbym położył sam materiał, to by były zbyt ostre krawędzie, poza tym będzie bardziej wyrównane, ładnie to będzie wyglądać. Delikatnie, nie będzie takich kanciastych kształtów.
Teraz Wam pokażę, jak, jak wykończam to wszystko. Ten materiał jest z taką gąbką i tutaj na krawędziach bez sensu jest zawijać tak jak tutaj, o, pokażę, było lepiej widać ten materiał z całą gąbką, bo jest w tym miejscu tworzy się za gruba, za gruba warstwa, jest to po prostu niepotrzebne. No, pokażę właśnie tutaj, jak to jest zrobione. O, fajnie jest zawinięty, cieniuteńko. Wkładam, o, kolejną tutaj. Może jedną ręką ciężko, ale dobra. Przyśniemy sobie jeszcze klejem. O. Dobra. I teraz ten ostatni kawałek. Dobrze dociskamy. O, i tu jest po takim zawinięciu, bo jeżeli byśmy skończyli tutaj na samej krawędzi i to obcięli, to w jakimś czasie mogłoby się gdzieś tam coś odkleić i poza tym ten materiał jest w niektórych miejscach troszeczkę naprężony i mogło później gdzieś coś odstawać, by to nieładnie wyglądało. A tak jest materiał, mówię, tutaj zobaczcie, jaki tu jest cieniutki rant powstał, nie? A gdyby tam pod spodem jeszcze była pianka, no to byłaby to za gruba warstwa, nie? O, jeszcze tutaj kawałek. Teraz pokażę, jak to wygląda. Dobra. O. Klej jest bardzo fajny, bardzo mocno trzyma, także szybko łapie. A zaraz po czym odwracamy. Zobaczycie, jak to wygląda od tej strony, nie? Widzimy, jest tu ładnie, no. No, łap ostrość, gościu. O. Widzimy, jest ładnie, ładnie wykończone, bez ten delikatny rancik, bez, bez tam. No. Zaraz pokażę efekt końcowy. A efekt końcowy wygląda tak właśnie. To jest już gotowy boczek. Tego plastiku nie zmieniałem koloru, bo moim zdaniem fajnie to wygląda. Gdzieś tam jakiś jest kontrast. O, tam jest podbitka.
No i tak to wygląda. Teraz czas na wygłuszenie drzwi. Podczas podróży, wiadomo, idziemy gdzieś dalej, żeby nie było hałasu. Całość to po prostu trzeba ułożyć matą butylową. Później na to przyjdzie jeszcze pianka. Tutaj taki super <laughs> przyrząd po tuningu. Tam jest tak głęboko, że nie można tam ręki włożyć. Musiałem to trochę przedłużyć. Rolkę. Bo matę butylową trzeba porządnie docisnąć do blachy, żeby nie było jakichś tam wolnych przestrzeni. Po wygłuszeniu tego środka tutaj na całości idzie jeszcze jedna warstwa butylu, żeby zamknąć całą tą komorę. Tylko że zauważyłem jeszcze jeden taki problem, że jeżeli ja to przykleję tak na równo tą matę butylową, to jest linka i ta mata może dotykać linki, a ta linka cały czas chodzi, bo wiadomo, podnosimy i opuszczamy szybę. O, jakiś taki kawałek elementu, jakiś kawałek zderzaka wyciąłem po prostu, żeby było lekkie, żeby tam nie dociążać. Tutaj przykleję i wtedy mata butylowa dokładnie się oprze o to i zobaczcie, że mamy tutaj miejsce na, na to, żeby ta linka sobie swobodnie chodziła, żeby się później nie przecierała o tą matę butylową. A że działamy. Dodatkowo ten boczek wykleiłem matą kauczukową, warstwa około trzydziestu do czterdziestu milimetrów. Później zademonstruję Wam, jak to wyszło, co słychać, a raczej czego nie słychać. Myślę, że efekt jest naprawdę bardzo zadowalający. Jeszcze chciałem pokazać, bo tutaj ten gruby kabel to jest dwudziestka piątka. On idzie od tego akumulatora bazowego do tak zwanych hotelowych. No i dodatkowo zrzuciłem sobie jeszcze taki przewód sześć razy jeden. W razie jakby gdzieś tam było potrzebne jakieś sterowanie dodatkowe, niech sobie będzie. Mówię, bo tutaj już kabel został pod siedzeniem puszczony, fajnie pochowany, więc jak już to zostaje złożone, żeby to później nie rozbierać bezsensownie. Tutaj na to przychodzi jeszcze takie duże gumowe wygłuszenie i dopiero na tym gumowy dywanik. A wcześniej wymieniłem od razu te wszystkie śruby na nierdzewkę, bo tu no, czasami zbiera się jakaś wilgoć, a te oryginalne śruby były po prostu no, całe przerdzewiałe. To, co mi się tu bardzo podoba, to spasowanie tych wszystkich elementów. To fajnie jest taki jeden, o, cały dywanik kierowcy. Zobaczcie, jest taki mega, mega wygłuszony dodatkowo. O, jest o, nakładany jeden na drugi. Zobaczcie, nawet te wycięcia tutaj na... I co jest najważniejsze, to dalej idzie, aż zaręczny. Bo tak jak mówiłem, na to jeszcze przyszły takie gumy. Co mi się bardzo podoba, to nawet jest łączenie tych gum. Nie wiadomo, nie są jakieś super najnowsze. Z czasem zmienimy na jakieś fajniejsze, ale no, mówię, na razie, na razie będą. Inne rzeczy są ważniejsze póki co.
Jest od strony kierowcy poskładane, jeszcze tylko pasażer. O, to jest właśnie część tej gumy, a to brakuje jeszcze. Jeszcze nie wiem, jak wykorzystam tą przestrzeń tak naprawdę. Tu jest fajnie, bo to są takie podnoszone jest całe siedzenie. I tu mamy dwa takie duże kufry, tak naprawdę puste. Możemy coś sobie zawsze tu przewieźć. Nie mam jeszcze pomysłu, co zrobić tutaj, bo jest naprawdę, jak popatrzymy, może tego nie widać na, na filmie, ale jest tam naprawdę bardzo dużo miejsca, żeby co, cokolwiek zmieścić. Zobaczcie. Coś pomyślimy jeszcze, coś, coś tutaj. Co tutaj dać? Jeżeli chodzi o wygłuszenie, słuchajcie, to są auta dostawcze. W fabryce nikt tego nie zrobił, więc musimy to zrobić sami, a moim zdaniem jest to rzecz, którą powinien zrobić każdy, kto dużo podróżuje. Fajnie nam wygłusza całą tą przestrzeń, jest cicho przede wszystkim. Podczas jazdy nie ma tego szumu wiatru. Nawet powiem Wam szczerze, że ja prawie w ogóle nie słyszę silnika i to jest bardzo fajne, bo kiedy jedziemy sobie z prędkością autostradową, naprawdę jest bardzo przyjemnie. Po prostu nie męczy tak ta podróż. Chciałbym Wam pokazać właśnie to wygłuszenie. Może teraz nie za bardzo będzie to słychać, ale jest naprawdę mega duża różnica. Jest fajny taki... Jeszcze te drzwi. Jest, jest naprawdę fajny taki głuchy dźwięk. Jeszcze pokażę od zewnątrz. Jest fajny taki głuchy dźwięk, taki jak w luksusowych samochodach. Także jeżeli chodzi o ocieplenie, każdemu polecam ocieplenie szoferki. Jest naprawdę nieduży koszt, a bardzo fajnie poprawia nam komfort podróży. Mówię, tem- nie nagrzewa się tak, czy nie czujemy tej temperatury tak od dachu. Klima to jest jedna sprawa, wiadomo, ona chodzi i spełnia swoje zadanie, ale odczucie, jak staniemy gdzieś w korku, nie ma tego przewiewu. Na przykład słońce przez szybę bardzo mocno czuć, a już przez dach już, już tak nie. Mam porównanie, bo wcześniej nie miałem tego ocieplonego i jest naprawdę duża różnica. Co do przegrody. Tak jak widzicie, moja Alcantara. Jeżeli chodzi o przegrodę, każdy z Was pewnie stanął przed tym samym dylematem, co zrobić, czy zostawić tą przegrodę, czy ją zdemontować, co będzie dla mnie lepsze, co będzie bardziej funkcjonalne. Otóż u mnie ta przegroda została, ja ją zostawiłem. A dlaczego ją zostawiłem? Ano dlatego, że po pierwsze mi nie chodziło o przepis, o zmianę, przekształcenie tego pojazdu w specjalny kamperowy. Bardziej chodziło mi o bezpieczeństwo. Druga sprawa, temperatura jaka jest tutaj. Mimo wszystko przez te szyby bardzo się tu nagrzewa i to był też powód, dla którego ta przegroda została. Tak naprawdę nie jesteśmy w stanie dokładnie wyizolować tych szyb, bo są pojedyncze i W lecie mamy strasznie gorąco. Mówię, jak ja bym nie uchylił tego okienka, i po to ono też między innymi zostało zrobione. Tutaj uchylam troszeczkę szyby, uchylam to okienko, gdzie tam drzwi są otwarte i fajnie nam to przewiewa i nie czuć tak tego, ale jak zamknę szoferkę, to tutaj w sekund pięć jest, nie wiem, sześćdziesiąt stopni. Gdybym nie miał tej przegrody, wiadomo, te wszystkie szyby by się bardzo nagrzewały. Brak możliwości wyizolowania tak naprawdę tej przestrzeni również nam przeszkadza w zimie, w chłodniejsze dni, a dlatego, że się po prostu przez to, że jest różnica temperatur, w środku przebywamy częściej, tworzymy dużo pary i niestety ta woda się skrapla na oknach i to jest chyba najgorsze i myślę, że każdy ma ten sam problem. Druga sprawa jest tej przegrody, to układ, jaki mam w środku teraz. Bardziej mi pasował ta przegroda, po prostu mi to ułatwiła tą sprawę rozmieszczenia tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, na pewno jest bezpieczniej, no bo wiadomo, nawet jak ktoś wejdzie do kabiny, to nie przejdzie do naszej, naszego, naszego mieszkania. Kolejną rzeczą, która przeważyła, żeby ta przegroda tutaj została, to jest funkcjonalność. Ktoś mógłby powiedzieć, co to jest za funkcjonalność, skoro ja, żeby przejść do części tej mieszkalnej, muszę wyjść tak naprawdę z samochodu i wejść przez kolejne drzwi. Wszystko zależy od tego, jak zamierzamy podróżować. Jeżeli ktoś jedzie w jedno miejsce na dwa trzy tygodnie, ok, on sobie zasłoni wszystko, ale moim zdaniem i tak będzie się musiał borykać z temperaturą i tak, tak jak powiedziałem w lecie, że będzie mimo wszystko nie jest w stanie tak tego zaizolować, tak samo też będzie w zimie, również będzie też walczył z tą skraplającą się wodą. Jakie ja zauważyłem plusy, to, że przegroda tutaj jest, częsta zmiana miejsca. Czyli na przykład podjeżdżam gdzieś, parkuję, ja nie muszę nic tutaj zasłaniać, po prostu zamykam szoferkę i wychodzę, tam jestem. Nie podoba mi się tutaj, w każdej chwili przychodzę, odpalam i odjeżdżam, nie muszę nic odsłaniać. Na przykład jeżeli podróżujemy w mieście, to jest bardzo fajne, zatrzymuję się na parkingu, na postoju, gaszę ten samochód, zamykam i wychodzę. I nawet jak ktoś przychodzi, wiadomo, nie da się ukryć, że to jest kamper i nie o to w tym chodziło. Każdy wie tak naprawdę, że jak widzi markizę, widzi okno dachowe, no to domyśli się, że to nie jest zwykły bus, tylko że to jest kamper, więc ukrywanie tego po prostu nie ma najmniejszego sensu. Więc jeżeli złodziej i tak będzie chciał tu wejść, to i tak to zrobi, ale słuchajcie, jeżeli na przykład po mieście, czy idzie straż miejska, czy idzie policja, czy ktokolwiek, czy jakikolwiek złodziej, widzi pustą szoferkę, idzie dalej, ale jak już zobaczy, że są okna tutaj zasłonięte, no to niestety nawet policjant czy taki strażnik też się zainteresuje, dlaczego ten samochód tutaj stoi, dlaczego są szyby zasłonięte, na pewno tam jest ktoś w środku. A je, moim zdaniem, jeżeli tutaj mamy pustą szoferkę, nawet jak jesteśmy tam w środku dnia, gdzieś na pace, a ja akurat mam z tyłu przyciemnione szyby, więc tak naprawdę mogę sobie spokojnie stanąć gdzieś na, w mieście, i sobie spokojnie tam, nie wiem, czy się zdrzemnąć, czy zjeść coś i tak naprawdę tego nie będzie aż tak widać. Stajemy gdzieś na parkingu i przesłonimy tutaj wszystko, no to niestety wzbudza to zainteresowanie. Myślę, że to jest duży plus oddzielenia tej przestrzeni od przestrzeni mieszkalnej. Więc tak jak powiedziałem, wszystko zależy od tego, jak podróżujemy, gdzie podróżujemy. Jest jeszcze jedna rzecz. Właściciele mniejszych busów no nie stoją chyba przed takim dylematem, po prostu muszą tą jakby przegrodę wyrzucić. Jeszcze jest trzecia grupa użytkowników, a to jest grupa, która podróżuje więcej niż trzy osoby. No i tutaj jakby wiadomo, ktoś, kto ma czteroosobową czy pięcioosobową rodzinę, no to dla niego ta przegroda no po prostu musi być zlikwidowana. Te osoby takie jak ja, które mają taki większy samochód, które podróżują maksymalnie w trzy osoby, zyskają więcej na tym, że przegroda tutaj będzie. Po pierwsze, tak jak powiedziałem, bezpieczeństwo, po drugie izolacja, a po trzecie funkcjonalność z tego względu, że tam będziemy mieli wtedy więcej przestrzeni. Oczywiście każdy robi jak uważa, każdy robi według własnych potrzeb. Przedstawiłem Wam po prostu, jakie są zalety, jakie są wady, więc Wy musicie zdecydować sami tak naprawdę, co jest dla Was ważne. Ja Wam pokazałem, co było dla mnie ważne, a decydujecie Wy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!